Na pewno pierwszą, najważniejszą kwestią, dlaczego tak według mnie się stało, to było to, iż byłem dobrze wypoczęty, byłem po okresie mostka, tak jak wspominałem w ostatnim materiale. Odpocząłem, zszedłem z wszystkich środków, zostawiłem sam testosteron w dawce TRT i po prostu przyłożyłem się także do tego mostka pod tym kątem, że starałem się trzymać dietę i starałem się trzymać bardzo wysoko pulę węglowodanów w diecie, bo no, aby to wszystko po prostu przed wejściem w okres redukcyjny było na tyle rozpędzone, aby zrobić to cięcie bardzo mocne, drastyczne, więc tutaj już wszystko przed przygotowaniami kilka tygodni, można powiedzieć, że sobie tak wstępnie zaplanowałem. Co do cardio. Cardio wykonuję praktycznie tak samo jak w tygodniu piątym, nie pamiętam nawet, czy o tym wspominałem, czyli 25 minut po treningu siłowym i 20 minut rano spaceru z pieskiem i wieczorem także 20 minut spaceru, więc tych kroków jest sporo, nie liczę, bo po prostu gdzieś tam mniej więcej mam swoje trasy, gdzie po prostu sobie idę, ale cardio na bardzo niskim tętnie, bo maksymalnie dochodzę do tych 120 i później już po prostu i myślę, że to także robi dobrą robotę, bo jeśli jesteśmy duzi, mamy tej masy mięśniowej już dużo, no to fajnie sobie po prostu no nie zajeżdżać się na tym cardio tak naprawdę. Więc jeśli jesteśmy ciężkimi zawodnikami, to według mnie najlepiej właśnie sprawdza się cardio na bardzo niskim tętnie. Przede wszystkim u osób także, które mają problem na przykład z utrzymaniem objętości nóg w okresie przygotowań, to z tych nóg na pewno będzie o wiele mniej po prostu przysłowiowo leciało, bo po prostu jeśli tego cardio jest dużo, no to z tych nóg często ta objętość nam ucieka i nie są te nogi przede wszystkim zmęczone i to nawet po sobie zauważyłem. I według mnie najlepszym wyjściem jest bieżnia, nie rowerek, nie orbitrek, tylko po prostu chodzenie na niskim tętnie i wtedy te nogi będzie nam najlepiej utrzymać w jak najlepszej po prostu kondycji, można to powiedzieć wyglądowej, będą najlepiej wyglądały.